Wytrwałość, odwaga, pewność siebie. To cechy prawdziwego sportowca. To właśnie dla Was tworzymy suplementy. Real Pharm for Real Athletes.
Yo, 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 siemanko, witam wszystkich. Nagrywamy kolejny odcinek dla Was z serii TURBOKOKS. Dzisiaj nie mogło być inaczej. Widzowie zdecydowali, kto będzie moim kolejnym gościem. No to powiem tak. Chcieliście, to macie. Przyjechaliśmy do pana, który zwie się Big Łydka. Sorry, Big Majk. Zapomniałem, <laughs> że on ma inny przydomek, ale w sumie można by było powiedzieć, że w sumie też jest to Big Łydka. Słuchajcie, jesteśmy w Pure Fitness Jatomi we Wrocławiu. Chciałem powiedzieć w Radomiu, nie wiem, co mi do głowy przyszło. Jesteśmy we Wrocławiu. Moim gościem dzisiaj będzie koleś, który jest wicemistrzem świata. W tym roku zresztą zdobywał ten tytuł. Jest między innymi również wicemistrzem Polski w kulturystyce i to dodam, że to są kategorie najcięższe. Gość, który startuje od 2008 roku, kiedy w zasadzie jeszcze raczkowałem. No a tym kimś jest, tak jak sami chcieliście i namawialiście, żądaliście wręcz, żeby wystąpił w tym programie, Michał Mikulewicz. Siema, Michał.
Siema, siema. No powiem ci, że masz bardzo doniosły głos, może byś w operze, może byś się spełnił w operze jako jakiś śpiewak.
Wiesz, próbowałem, próbowałem, nie wiem, czy pamiętasz, jestem reprezentantem stolicy Disco Polo, my tam mamy już wrodzony dar do śpiewania, jest nas tylu śpiewaków, że masakra.
<laughs> No tak, tak.
Dobrze.
No i dobrze. To co, ja bym chciał tutaj, wiesz, bardzo ładnie powitać. Nie będziemy się za bardzo rozwijać w temacie, bo czeka nas po prostu ciężki trening pleców. Zastanawialiśmy się z Mariuszem, co zrobimy, ale Mariusz jakby przytaknął na moją metodykę treningową i trzymamy się jakby moich założeń i robimy jednak plecy, bo najsłabszą moją partię, <laughs> która ma być najlepsza, bo jak masz słabą partię, koleżko, to musisz ją przekuć w najlepszą.
Najlepszą twoją partię. To musisz ją...
I dzisiaj mi wypada drugi trening pleców i to trening na klamotach, bo ja robię dwa treningi.
O kur...
Jeden robię delikatny, taki izometryczny, a drugi, no idą ciężary. I dzisiaj się postaramy to zrobić, no.
Okej, tylko powiem tak, 3 dni temu pisał, Mariusz, to będzie trening na 50%, tak lekko, jak zawsze, jak zawsze, ja to znam tych ludzi.
Tak, zawsze, ale zawsze. Zawsze, bo to trzeba troszeczkę takiej dezorientacji. No.
Nutkę dekadencji wprowadzić, tak?
Tak, tak, tak.
No to dobra, potrenujemy plecy, zresztą się umawialiśmy te plecy już jakiś czas temu. Co prawda mam problem cały czas z ręką, ale mamy paski dzisiaj, to postaramy się jakoś tutaj...
Aha. I on mi mówi, że to ja 3 dni temu się wykręcałem.
Nie, no wiadomo, no powiem tak, gdzie nie pojadę, to wszyscy chcą mi dopierdolić, tak?
No. Zawsze jest to. Aha, aha, no i dobrze.
No i dobrze, tak? Fajnie jest poćwiczyć, wiesz, z kimś, kto jest silniejszy, ale zapomniałem już dodać jeszcze jedną rzecz.
Bardzo dobrze.
Musimy przerwać to nagranie, ponieważ nie ćwiczę z większymi od siebie. Dobra, koniec.
Nara.
Robić ostre plecy, tak? Mam mówić już? Kurde. My tutaj śmiechem, żartem sobie gadamy, a Mike mówi tak, robimy 180 na wiosłowanie, na koniec mocne ciągi i to nie są żarty, że to są mocne ciągi, to będą naprawdę kurwa mocne ciągi. Troszeczkę powiem tak, serducho, obawiam się tego gościa, bo jest jakiś... Ale ta łydka, ja pierdzielę. Lecimy, maleńka. Pokażę mu, jak się ćwiczy plecy. Słuchajcie, zaczynamy teraz od podciągania, od wiosłowania w opadzie, nachwytem. Rączki wąsko dość, bo robimy to dlatego, że mamy problem z plecami, z dolną częścią, tak? Szerokością od dołu.
Tak, i tutaj generalnie finezji raczej nie zobaczycie. Bardziej będą to duże ciężary, bez jakichś dopinek, bo ja dopinki robię na jeszcze jednym treningu, gdzie używam głównie maszyn, tak, i tam są wszystko w ruchach ekscentryczno-koncentrycznych, a dzisiaj duże ciężary, dużo potu, krótkie przerwy, duża intensywność, żeby mocno zmęczyć, szczególnie dół pleców.
Czyli w zasadzie to, co mówił Mateusz Burzy też, bo mówił, że czasem trzeba plecy, to jest taka partia, że trzeba dopierdolić duży ciężar, a nie tam się, wiesz, ciągnąć 5 kilo i się jakoś tam z nimi borykać, nie?
No. Aha. I jak mamy jeszcze czas, to ja używam generalnie, Mariusz, dwóch metod. A, są to ciężary, wedle, nie wiem, jak się dobrze czuję, no to mogę sobie zrobić na ciężarach. A dwa, to jest czas pod napięciem i wydłużenie fazy ekscentrycznej. Badania o tym wszystkie mówią, że to naprawdę jest dużo lepsza synteza białek, stary, dużo, dużo lepszy przekrój poprzeczny mięśni, dużo większa siła mięśniowa po danym czasie. I w zależności od tego, jak się czuję, to albo sobie robię time under tense, tak, małe ciężary, ale wtedy skupiam się na czuciu, albo idą klamoty. No.
No jeszcze druga kwestia jest taka, że co dla kogo znaczy duże klamoty.
No.
Nie mówimy tutaj o chłopaku 70-kilowym, który będzie robił mocne plecy, w jego mniemaniu mocne plecy, czyli 60 kilo, 80, 100. My dzisiaj postaramy się pokazać, jak się robi naprawdę mocne plecy.
Tak, tak. Będzie jeden drugiego gonił. I mimo, że to są szarpane ruchy, lekko takie można powiedzieć nawet wahadłowe, bujane, odbijane, to ja to przynajmniej bardzo dobrze czuję. I po dwóch seriach już czuję całość, na przykład pleców.
Tak, ja to samo.
No. I niech mi nikt nie mówi, że oczywiście wraz z wytrenowaniem, wraz z zaawansowaniem trzeba uważać na nastawy i używać innych technik, ale póki człowiek młody, to uważam, że można się zabijać na tej siłowni. No.
A że my mamy po 18 lat, testosteron buszuje, buzuje, to możemy sobie dawać. Ile?
140.
Ja na treningu powoduję taką jakby anaerobową historię, że tętno mi nie schodzi, nie wiem, poniżej ilu, ale cały czas jest podwyższone. Ja robię raz, dwa razy w tygodniu jakiś interwał, cały czas body fat się trzyma, bo moje treningi są na zasadzie interwałów. Krótkie przerwy, wysiłek mieszany i to się dobrze sprawdza. No.
Tempo w zasadzie redukcyjne. Niektórzy pewnie na redukcji tak gdzieś ćwiczą. Tej przerwy 30 sekund, rura.
140.
Dobra. Oj, czuję, że będzie sranie pod siebie dzisiaj. Ale dobrze, że mam kamerzystę ze sobą, przynajmniej plecy umyję. Także, tak jak widzicie, tak jak mówiłem, jeżdżę po tej Polsce, a akurat tak trafiam, że oni wszyscy najcięższe muszą treningi robić, tak? Nie możemy sobie zrobić, kurwa, ręki, bicepsika lekko. Ludzie, ludzie. Dobra. Teraz będzie morderstwo. Robimy ostatnią serię ciężarem 180 kg.
Ile się da.
Ile się da. Czyli na jeden ruch.
Ale
Ale techniczny.
w świetle badań, jeżeli się naprawdę, jeżeli się kurde zrobi z 3-4 serie takie hipertroficzne i zbodźcuje się na dwa ruchy, na jeden, co prawda nie co każdy trening, ale jest to mega bodziec ponoć. Mega bodziec.
Właśnie, trzeba dodać, że nie co trening.
Nie co trening.
Tak.
Aha. Bo tak to nie ma szans.
Bo no niestety, organizm nie jest też robocopem, potrzebuje czasem też i odpocząć. Także osoby, które ćwiczą każdy trening, dropy, dopierdalanie na maksa, to też nie jest dobre rozwiązanie. Znam parę takich osób, no ale ja nie będę ich umoralniał, mówił, co mają robić, bo oni wiedzą zawsze najlepiej, więc ja się nie wpierdzielam. Dobra, szukamy dwudziestek i robimy tego dropa. Wy tu kurwa śmiechy, chichy, a ja to muszę zrobić, tak? Dobra.
Go!
Bez pierdolenia.
Ciągnij! Come on! Takie! Zjeżdżamy.
Ile?
Jeszcze na mnie wróciło tętno. Ja robię 50-kami od razu.
Od razu?
Na ile się da. Ten, wiesz, krótkie ruchy, maksymalny bodziec.
No.
Pewnie to będzie miało dużo do życzenia, jeśli chodzi o technikę. Ja to czuję.
Ja też.
Wiesz, o co chodzi.
Nie, wiesz, chodzi o to, żeby tutaj też nas nie szufladkujcie, że robimy sobie na odpierdol czy coś, bo naprawdę warto, tak jak wcześniej w poprzednim odcinku też robiliśmy plecy, warto dodać to, że czasami dobrze jest zrobić sobie trening inny niż zawsze, nie bez tych spięć, tylko po prostu dopierdolić dobry ciężar i zrobić na maksymalnym ciężarze kosztem nawet tej techniki, nie? Ale też nie zawsze, nie zawsze, no tak jak już powtarzam.
Na pewno, jeżeli ktoś miał tak ćwiczyć non-stop, to przede wszystkim chyba nic poza treningami nie powinien robić, według mnie. Tylko leżeć, jeść, spać i trenować.
I trenować. Tak.
Wtedy być może by to jeszcze przeszło. Ale jednak. Organizm jest zniszczalny. Ja na przykład po 2 miesiącach zwykle ciężkiego orania robię tydzień offu. Muszę. Ja czuję, wiesz, że jestem już wypompowany i że nie ma czucia w ogóle.
No tak, tak.
No. Dobra, słuchajcie. Drugie ćwiczenie, jak widzicie, jeszcze nam oddech nie wrócił po tych morderczych dropach.
I nie wiadomo, czy do jutra wróci.
<clears throat> Ale to dobrze, bo dług tlenowy się zaciągnie i będzie dobre spalanko i będzie szła masa jakościowa. Teraz w izolacji wiosłowanie w opadzie, ale w podporze ławeczkę. I też jak największe ciężary.
Żeby tego było mało, od razu 50-kami. Bo tyle najwięcej tutaj mamy, tak? Czy mamy coś większego? 5 dych najwięcej? No to nie jest, to na szczęście dobrze. Bo jakby było pewnie 60, to byśmy robili 60, więc jest dobrze, że zrobimy 50. Chociaż tak podejrzewam, że to może być psia kupa. No ale nie oceniajcie nas z góry. Czasem tak trzeba. Myślałem, że dam radę, a tutaj, kurde. Panie. Drugie ćwiczenie, czuję, że można było już iść do domu. Ale znowu mi się trafił jakiś sadysta, patrzcie.
Come on, come on, come on, come on. I hopa! Ha! O, uwielbiam nie mieć oddechu na treningu, bo większość osób ćwiczy, a nie trenuje. Mało osób jest do zauważenia, które są spocone, które są zziajane i tak dalej. To nie o to chodzi.
Dla potwierdzenia tej teorii wystarczy teraz przelecieć okiem po siłowni.
Tak.
Kto wygląda na osobę trenującą?
Nastyraną osobę.
Tak.
Tylko my. Dziki.
To my tu trenujemy.
Tak. Porządnie. Ale to jest wielka różnica między ćwiczeniem a trenowaniem. Naprawdę. Trzeba pojąć te dwa pojęcia. No, staraj się drugą zrobić szybko.
Proszę, jest to zarzucanie, kurde, tych hantli. No to, kurde, jednak kosztuje dużo prądu. Przekłada się to potem na 1-1,5 ruchu. Ale przy okazji martwy ciąg się zrobi. Przeszedł samego siebie. Gdzie najbardziej czujesz plecy? No ja dół i o to chodzi. Ja dół.
Już nawet...
A to jest wstępne zmęczenie pod martwe ciągi.
O, rozgrzewka. To była rozgrzewka, żebyśmy w końcu mogli zrobić plecy. I cóż mogę dodać? Michał pytał, czy spodziewałem się, że będzie ciężko. Nie ukrywam, spodziewałem się. No ale skoro mi powiedział, Mariusz, robimy na 50%, to myślałem, że trochę będzie w tym prawdy. Aczkolwiek widać, że żartownik z niego i lubi sobie trochę pożartować. Nie, fajnie, fajnie. Powiem wam, opłaca się czasem poćwiczyć mocno. Nie robiłem pleców tydzień czasu, przygotowując się specjalnie pod Michała. Wczoraj przyjechałem wieczorem, żeby dzisiaj sobie rano zjeść normalnie i mieć powerka, żeby zrobić dobry trening. I powiem, dobrze się czuję. Wstępne oddechy są już złapane.
Jedziemy dalej. Bo był kryzys ewidentnie po tych dropsetach, trochę nas odcięło.
Był.
Organizm musiał...
Nie byliśmy sobą.
Tak, organizm musiał ten metabolizm wyrównać. Mi energia wróciła, możemy dalej zapieprzać. Ja bym teraz powiosłował albo sztangą T, albo ja bym zrobił dobrą maszynę.
No to twój trening.
Dobra.
Ja to tylko, wiesz, sprzątam.
Maszynę zrobimy. Tylko że no, Mariusz się jakby dostosowuje dzisiaj do mnie, a ja bardzo kuleję, jeśli chodzi o środek pleców i tą część międzyłopatkową, to często wplatam, zawsze wplatam jakąś formę wiosłowań do klatki piersiowej. Zwykle są to wiosłowania w opadzie, tak? Ale w chwycie szerokim do mostka.
I do klaty, do klaty.
Tak, ale że mamy fajną maszynkę, bardzo przyzwoitą, to zrobimy sobie imitację tego ruchu, siedząc w pozycji takiej bardziej wyizolowanej. Także sobie przełożymy ruch ze sztangi na maszynę.
A teraz na większości siłowni już taka maszynka jest praktycznie dostępna, nie? Bo nie widziałem, żeby gdzieś jakaś siłownia nie miała takiego kamerka, nie?
Nie było. No, zajebiste są.
Także fajna sprawa, próbujcie. Warto sobie poćwiczyć też na czymś takim. O, jest i on! Teraz zobaczymy prawdziwe plecy.
O ty kurwa.
<laughs> Ale chudzinka.
Ja jestem zmarnowany.
Jaka waga?
120.
120, 108. Ocencie w komentarzach, kto jest większy.
Kto jest większy?
Słuchajcie, tak naprawdę formę trzeba mieć w dzień zawodów, a to jak my teraz wyglądamy, to tam się nie ma nijak do rzeczywistości.
Brzuchy takie, jak na masie.
Tak. No ale każdy facet powinien mieć brzuszek, nie?
Tak, tak, dokładnie.
Kobiety to kochają. No.
Kobiety kochacie? Dobra, jak robimy? A bo teraz ty zaczniesz, tak?
No mogę zacząć.
Dobrze. Jaki rozmiar koszulki?
Chyba 2x.
2X, no. I opięta na mnie, tak jak na mnie SK. <laughs> Nie, ale waga fajna, 120 kg widać. Kawał chłopa. Przy wzroście też jakiś problem?
1,76 m.
1,66 m kapelusza. Coś mi jakiś skurcz złapał za nogę, jak szeroko ustawiłem. Tak? <laughs> Jakiś skurcz mnie złapał, zamiast na plecach, to na pośladku, kurde. Co za ćwiczenie, co my robimy, kurde, nogi czy co? Co ten Michael mi tutaj wkręca, że to na plecy miało być? Dobra, patrzcie jak technika, prawidłowe wykonanie. Jedziemy z tym koksem.
Ha!
Z turbokoksem.
O! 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 No. Coraz ciężej, bo bardzo duża intensywność. Praktycznie widzicie, jeden po drugim wchodzi, czyli przerwy trwają 20 sekund. O. No. Come on, come on, come on. Ja na przykład robiąc treningi na plecy, skupiam się tylko na tej grubości tych pleców, bo szerokość mam, zawsze miałem tą ramę szeroką, ale jak ktoś ma tą ramę szeroką, to tam trudno nabudować. I zawsze wszystkie moje treningi robię pod kątem grubości, a czy to wyciągi, czy to te. I taka ważna rzecz, o którejśmy rozmawiali z Mariuszem. Jak ktoś zna trochę anatomię, a przybliżył nam to doskonale nasz czempion, ostatnio Radek Słodkiewicz, nawet Mariusz też robił z tego wykład, tak? Jak mówiłeś?
Znaczy Tomek Słodkiewicz opowiadał o tym.
No, tak, warto wiedzieć, że jest przyczep początkowy, przyczep końcowy danego mięsienia i jaką on funkcję pełni.
Ja mu tam pomagałem.
I my sobie też to zrobimy zaraz, czyli zrobimy sobie pełne jakby przenoszenia
Od góry do dołu.
od góry do dołu, od fazy maksymalnej rozciągnięcia po pełną supinację na małych ciężarach, żeby tak wyciszyć trochę ten trening, bo przecież jeszcze martwe ciągi, znaczy koronna.
Martwe ciągi 60.
No.
<laughs>
Fajne takie wyciszające ćwiczenie po tych morderstwach na plecach, które żeśmy czynili przez ostatnie pół godziny. Po to, aby złapać oddech przed martwymi ciągami. Ostatnie ćwiczenie, nie będziemy już tam za bardzo świrować, no. Ale humorki wróciły, normalnie się rozmawia.
Zaraz, zaraz będą humorki po martwym ciągu.
Zaraz znowu będą. <laughs> Idziemy.
A znając życie, to pewnie nie będzie to 60.
O Boże.
Michał, gdzieś ty mnie kurde sprowadził.
Bo to jest, rozumiesz, pas mocy i tutaj od razu 20 do góry.
Pas mocy, tak. Proszę bardzo, żebyśmy wiedzieli, z kim trenujemy. Big Majk Mikulewicz.
A to tak przy okazji powiemy, że Wojtek Pieczaba robi te pasy i jest bardzo takie solidne wykonanie.
Tak, robi to.
Fajnie się trzymają te pasy.
Pierwszy raz mam okazję przymierzyć taki.
On wiesz, tą wkładkę tylną. Dobrze.
Gość poszedł pompować rękę, bo dowiedział się, że będzie konkurs mierzenia bicepsa. To jest dopiero, kurde, ambicja. Ambicja nie może być najgorszy w Polsce, nie?
Nie, słuchaj, bo to jest bardzo poważny program, no.
Bardzo poważny program, bardzo poważna ręka.
To trzeba podchodzić na serio.
Zaraz zmierzymy. Dobra, słuchajcie. Jesteśmy już po treningu. Jak widzieliście,
To ja dalej pompuję.
nie było execuse, czy nie było wymówek. Zrobiliśmy bardzo fajnie plecy. Dziękuję mojemu koledze Michałowi, że wystąpił w naszym programie. Dziękuję mu za fajny trening. Było fajnie, grubo, ciężary konkretne. Mam nadzieję, że wyciągniecie też coś dla siebie z takiego treningu. Zobaczycie na swoim przykładzie, jak się trenuje na większych ciężarach. Tylko tak jak mówiliśmy, wspominaliśmy, pamiętajcie, nie łapcie się za ciężar bez odpowiedniego przygotowania i nie co tydzień. Dropsety też często, ale nie do przesady. Nie co tydzień takie treningi do maksymalnego zakatowania mięśnia. Gdzie ten mój gość? Gość sobie poszedł, pompuje jeszcze łapę. <laughs> No dobra, niech ma prawo, najwyżej to wytniemy, żeby inni chłopcy się nie wkurzali, że są jakieś inne Jak to powiedzieć? Kurde, wyleciało mi słowo z głowy. Dobra, nieważne. <laughs> Kurde, słuchajcie. Nie rozśmieszaj mnie. Słuchajcie, dobra. Zmierzymy dla Michaela łapę. Powiem tylko tak, niektórzy mieli fory, bo robili akurat trening rąk. Michael powiedział, że nie chce być najgorszy, dlatego przyszedł troszeczkę sobie podpompować rękę. Chociaż przy plecach wydaje mi się, że też delikatnie ją przypompowaliśmy. Michał, jak tam rączka już jest przypompowana?
Tak.
Tak wygląda.
Punisher, Punisher po latach.
Tak wygląda Punisher. Zobaczcie, przypompowany dobrze. I zaraz sprawdzimy, zmierzymy mu rękę. Dzisiaj ostatnio ktoś nam zarzucał, że nawet nie stać nas na centymetr. Proszę bardzo, jest nówka. Jest od 1 centymetra, czy nie będzie oszukaństwa. Dobra, kolego, która ręka?
Dawaj prawo.
Prawa większa?
Tak jest.
Dobra.
Let's see!
Co my tutaj mamy? Ile obstawiasz?
Nie wiem, 50.
Ja myślę 47 albo 35.
34.
34. <laughs> Dobra, pokaż. Poczekaj, najpierw tak, żeby nie było, wiesz.
Szary, żeby nie było.
Przypału. Poczekaj, bo...
Czekaj, wiesz co? Daj. No, przełóż.
No i jedziesz. 51. 51.
No, to całkiem nieźle.
No.
To tak powiedzmy 50,5 bez pompy.
Bez... Nie, 51 uznajemy, tyle było. Także możemy sobie zapisać, że 51 w bicepsie, chociaż wydaje się na więcej, prawda? Wydaje się, że jest większy.
Bo kulturystyka to magia.
Tak, to jest magia. Nie, fajny, fajny biceps, dobra sylwetka. Big Majk, tak jak powiedział, niedługo przechodzi, albo inaczej, może wraca na stare śmieci i zaczyna starty być może na wiosnę, tak?
Być może.
Być może na wiosnę w IFBB. To będzie na pewno wielkie objawienie, na które czeka już nie jeden kibic i nie jeden zawodnik w Polsce, bo zobaczyć tego gościa na scenie to będzie nie lada wyczyn i fajnie będzie, że no, w tej najcieńszej kategorii będzie znowu solidna walka.
Bo można zauważyć, przynajmniej jest takie moje zdanie, kiedyś waga ciężka, to rozumiesz, był Kaźmierczak Łukasz, był Głuchowski Piotr, tak?
To była waga ciężka. Radek Słodkiewicz.
Był Radziu Sutkiewicz, był Jabłoński, jak się nazywał ten w długich włosach Jabłoński? Marcin Jabłoński.
Tak.
Tak, było dużo chłopaków naprawdę ze sporym kalibrem, to byli ogromni kolesie. A teraz ta waga ciężka to są zwykle trochę wyżsi goście.
No i 101, 102 kilo, tak?
Tak, którzy nie mają tej kubatury, prawda, i nie mają takiej fajnej rozłożystości tych mięśni. Gdzieś ta waga ciężka uciekła, może dlatego, że jest to niszowe, może dlatego, że to jest to Finansowo bardzo jakby trudne do ogarnięcia i trzeba lata ćwiczeń, żeby taką sylwetkę osiągnąć.
No i to są lata, lata ćwiczeń, no. Osiągnąć.
Ja kocham właśnie te plus 100, no i ostatnio te plus 100 kuleje. Chciałbym, żeby to kurczę, takie...
Chcesz tam utrzeć nosa trochę.
Chciałbym tam po prostu pokazać się, może nie utrzeć nosa, bo ja tam się nie mam za jakiegoś Bóg wie kogo, ale chciałbym na pewno wystartować w plus 100 w IFBB na starych śmieciach, takie małe marzenie, ale to czas pokaże, bo to różnie bywa.
<laughs> Fajnie. Nie, fajnie będzie ciebie zobaczyć naprawdę, bo podziwiam ciebie w tych innych federacjach, takich troszeczkę mniej, wiadomo, no prestiżowych, tak?
Tak, tak.
Tam czeszesz wszystko praktycznie. Nie spotkałem się z opiniami wielu osób, wielu zawodników, że jak Mikulewicz przejdzie do IFBB, to na pewno nie będzie dużej różnicy, jeżeli chodzi o miejsca, niż teraz w tej federacji, w której jesteś. Bo nawet może jeszcze będzie lepiej.
No moim zdaniem, wiesz co, w każdej federacji są słabsi, są lepsi.
No tak, tak.
W NAC może jest o tyle inaczej, że jest mniej zawodników i powiem Ci szczerze, że jedynki z każdej kategorii mogą śmiało rywalizować z jedynkami z IFBB, ale potem się zaczyna już taka przepaść bardziej, nie?
No tak, tak, dokładnie. Tak, tak.
No. No zobaczymy, bo w tym wszystkim najważniejsze jest nie gdzie startujesz, ale jaki progres robisz i czy jesteś w ogóle fajnym gościem i czy jesteś dobry dla innych i tak dalej. To takie bardziej filozoficzne, ale coś w tym jest.
No sport powinien raczej łączyć, a nie dzielić i jakieś powodować tutaj napięcia, tak?
Łączyć. Tak. No, dlatego ostatnio mówiłem, że chciałbym wystartować jeszcze w Sopocie w przyszłym roku, bo tam jest taki fajny lajcik.
<laughs> Ale nie, w Sopocie jakby, ale to już są zawody poza IFBB teraz, to wiesz, tak?
W Sopocie. Tak, to wiem, to wiem. To wiem. A jak nie, to Władysławowo, nie? No.
Czyli na plażę, forma na plażę zrobiona i można lecieć.
Tak jest. Tak jest.
Dobra, słuchajcie, teraz mieliśmy mierzenie łapy, mieliśmy trening. Co zostało? Zostało podciąganie po plecach, podciąganie po plecach. Michał, nie wiem, jak to zrobisz. Cha mnie to interesuje.
No to przygotujcie się na dobre dwa ruchy.
<laughs> Nie, to kurde, no.
<laughs> Nie, naprawdę. <laughs> Ale
Kurde, no tak bywa, no bywa. Nie, nie we wszystkim może być najlepszy, Michał, sorry. Dobra, lecimy, 30 sekund. Michael, startujesz, bo już widzę, że jesteś spuchnięty.
Tak, od samego wiązania pasków.
Dobra, 3, 4, poszedł. Raz, dwa, trzy. Dobrze, 4, dawaj. Dawaj, 5, jedziesz. Dawaj, 6. Dobrze, ambitnie. Dawaj, 7, nieważna jest technika. 8, nieważna technika, naprawdę. 9, <laughs> dawaj, crossfitowiec. 10, 11, dawaj. 12, jeszcze 5 sekund. 13, jeszcze 13, 29 sekund.
Wystarczy. O nie!
Widzicie? Widzicie? Po plecach, po plecach, ale taki ambitny, takiego gościa to chyba jeszcze nie miałem.
Poszło.
No gość po prostu tak ambitny, że masakra.
No. No, bo dzisiaj dobra zabawa.
Dobra zabawa i
Trening to ma być też fun.
No, było nieźle, powiem ci congratulations.
Dziękuję. Wygrałem? Co wygrałem?
Pięknie, pięknie. No, zobaczymy jeszcze na koniec serii jest tak, że osoba z największym bicepsem i osoba, która najwięcej razy się podciągnie, dostaje upominek od Real Pharm.
No. Losujemy. A, proszę.
Także możesz tam liczyć na jakąś przetreningówkę w szocie jednym.
Spoko. Zajebiście. Będę się dzielił.
<laughs> Warto było startować, nie?
Tak. Podzielę na 4 treningi. <laughs>
<laughs> Nie, to jest nagroda, dla której warto naprawdę się podciągać.
No.
Dobra, Majki, dzięki ci bardzo za trening.
Dziękuję bardzo. Zajebiście było, trochę jestem styrany, szczerze ci powiem.
No tak, bo to nie było lekko, kurde, 220 w ciągu, 180 podciąganie w opadzie, handle 50, tak jak widzieliście, to nie był...
Tak. Odcięło nas w pewnym momencie, no.
Tak. To nie był trening na lajcie, czyli taki umówiony, kurde, przyjdźmy sobie, poćwiczmy pod kamerkę, nie?
Tak.
Tylko daliśmy po prostu dobrze czadu.
Ja jak już przyjechałem do góry, szczerze ci powiem, byłem na szóstym piętrze, to szedłem z takim bananem. Powiedziałem, że będzie dobra jazda na treningu.
No i tak było, tak było.
No.
Dobra, dzięki jeszcze raz.
Dziękuję. Bardzo miło cię widzieć.
Widzimy się pewnie niebawem z kimś innym. Michael zaliczony, odhaczony, mamy go.
Jo. Mamy go.
Dobra, dzięki, heja.
Saluto.
To jeszcze nie koniec. Nie wiem, czy zauważyliście, ale na koniec wiosłowania handlami nie odłożyliśmy handli. Jak wiemy z poprzednich odcinków, kto nie odkłada handli? Tylko kurwa miękkie faje. Dlatego ja, Turbo Koks, jestem tutaj po to, żeby posprzątać tą całą siłownię. Epa! Nie ma wymówek. Jak potrafisz ćwiczyć, to potrafisz też odnieść ciężary. Tylko żebym zaraz nie podnosił ciężarów nie swoich, nie? <laughs> Nie, te dwójki to już nie są nasze. Usprawiedliwiam Michaela. Powiedziałem, że sam to zrobię, on chciał mi pomóc. Także nie miejcie do niego zarzutów i pretensji.
Wytrwałość, odwaga, pewność siebie. To cechy prawdziwego sportowca. To właśnie dla Was tworzymy suplementy. Real Pharm for Real Athletes.